Kiedyś myślałam, że wszystko jest dziełem przypadku. Dziś wiem, że przypadki nie istnieją. Kiedyś myślałam, że nie mogę być sobą, bo to za mało. Dzisiaj wiem, że bycie sobą jest największym darem i uczę się kochać siebie całą. Kiedyś myślałam, że nic mnie dobrego nie spotka. Dzisiaj wiem, że każdy dzień to najlepsze, co mnie w życiu spotkało. Kiedyś myślałam, że rodzina to nie dla mnie. Dzisiaj moje dzieci są mi światem całym. Kiedyś myślałam, że ludzie są źli. Dzisiaj wiem, że tych naprawdę złych jest mało. Że każdy ma w sobie dobro, tylko musi je odnaleźć. Kiedyś myślałam, że życie jest niesprawiedliwe. Dzisiaj wiem, że po prostu trzeba nauczyć się z tym żyć. Kiedyś myślałam, że mam prawo nie dbać o ziemię. Dziś wiem, że jestem jej częścią i bez niej nie istnieję.